Nie wiem, czy coś dopytywać jeszcze, czy jak jesteś? Nie, nie. Tylko tak zawiesił głos trochę Tadeusz i nie wiem, czy była kropka, tylko taka postawiona wysoko, nie? Więc mnie nie przeszkadza to, tylko czy pomyślcie. <laughs>
Może ja też pomyślę.
Z twoją debiutancką książką o Okęcie pojawiłeś się w 1993 roku jako ktoś należący do takiej grupy, którą można by trochę żartobliwie nazwać amerykańskim desantem poezji polskiej, bo wszyscy, i Andrzej Sosnowski, i Kuba Kozioł, i ty mieliście za sobą doświadczenia, albo byliście w trakcie tego doświadczenia amerykańskiego pobytu w Ameryce. Powiedz, na ile to doświadczenie miało wpływ na to, co pisałeś, co cię w literaturze interesowało?
Na pewno miało wpływ na to, co czytałem, a wpływ na to, co pisałem, a mówię przede wszystkim o Okęciu w tej chwili, raczej miał fakt bycia, mieszkania za granicą w ogóle, niż bycia w szczególny sposób zainspirowany tym pobytem za granicą do pisania. Dlatego, że inspiracją główną były wspomnienia z Polski. I Okęcie ma być książką taką warszawską, odwołującą się i do doświadczeń, i do języka lat 70. Oczywiście przetworzonego przez wieloletni pobyt w Ameryce, brak codziennego kontaktu z tym językiem, a także przez rozmaite doświadczenia, które sprawiają, że inaczej patrzymy na własną kulturę po spędzeniu wielu lat w zupełnie innej kulturze.
A powiedz, co robiłeś w Ameryce? Czy na przykład miałeś, nie wiem, kontakt z polską emigracją i w związku z tym jednak żyłeś trochę tymi problemami polskimi, czy raczej właśnie żyłeś w takim dystansie?
Raczej w dystansie. Kontakt miałem z ludźmi, których znałem w Polsce i którzy też znaleźli się w Ameryce.
I to były po prostu kontynuacje istniejących przed wyjazdem przyjaźni. A kontakt z emigracją jakiś śladowy, zupełnie niezauważalny. A to, co się działo w Polsce, no wiedziałem o tym trochę z listów od rodziny, a trochę z prasy, bo zwłaszcza w Berkeley, ale przedtem w Seattle też mogłem czytać polską prasę w bibliotece uniwersyteckiej. Zarówno literacką, jak i codzienną.
Wyczuwałeś, że idzie jakaś zmiana, czy raczej, powiedziałbym, udzieliło ci się takie zmęczenie, które poetom twojej generacji się, o której mówią poeci twojej generacji często, nie? Że zmęczenie tym, co wtedy było i trzeba zrobić coś nowego.
No nie, bo ja nie byłem tam, gdzie to było i <laughs> to zmęczenie nie dotknęło mnie w ten sam sposób. Nie powiem, żebym wyczuwał zmianę, natomiast rodzina mi mówiła, mieszkająca w Polsce i przyjeżdżająca w różnych sprawach do Stanów, że idzie zmiana, no to im wierzyłem.
Miałem na myśli przede wszystkim chyba zmianę w języku poezji, to znaczy, wiesz, że ona taka była jeszcze w połowie lat 80. niewyraźna, ale już była. No już było trochę książek, które zapowiadały, że język na przykład poezji się sprozaizuje, że będzie więcej, że poezja jakby szerzej się otworzy na różne rejestry językowe, co dla ciebie jako poety na przykład jest bardzo ważne.
Tak, z pewnością. Ja nie zdawałem sobie sprawy z istnienia tamtych debat w połowie lat 80. Nie wiedziałem o tym, że ukazał się pierwszy nowojorski numer literatury na świecie i nie zdawałem sobie sprawy z tego, że coś takiego jak twórczość Świetlickiego w ogóle istnieje. Dopóki około roku 90 nie dostałem kilku egzemplarzy Brulionu od znajomych z Polski. Wtedy się zobaczyłem zupełnie inną rzeczywistość literacką niż ta, którą do tej pory znałem z innych publikacji. No, w bibliotece w Berkeley listę polskich publikacji przygotował Czesław Miłosz, tych prenumerowanych. Więc była ona dosyć obszerna. Zarówno londyńskie i paryskie wydawnictwa, jak i krajowe tu były. Dużo pism literackich. Nawet tak wydawałoby się no, niszowych czy prowincjonalnych, jak Akcent można było przeczytać w tej bibliotece.
Ale w tych pismach, <laughs> których nie śledziłem zbyt pilnie, powiedzmy, nie natknąłem się na żaden ślad tych debat o języku poezji, o sposobach pisania, które wówczas rozgorzały i nie zdawałem sobie sprawy z nich aż do chwili no, przeczytania tych egzemplarzy Brulionu, co zbiegło się w czasie mniej więcej z moją lekturą w maszynopisie Życia na Korei.
I co ta lektura sprawiła?
No sprawiła, że zobaczyłem zupełnie nowy rodzaj pisania, zupełnie nowy rodzaj języka poetyckiego w polszczyźnie. I byłem stosownie zafascynowany.
Pierwsza książka nosiła tytuł Okęcie, czyli to jakby była zapowiedź powrotu twojego, czy twoje lądowanie w Polsce, prawda?
Tak.
Takie poetyckie, czy w polszczyźnie. No teraz dostajemy nową książkę i ona ma tytuł Powązki. Aż się boję zapytać, czego to jest zapowiedź.
Tak. <laughs> Nie można tego traktować wyłącznie dosłownie, czy też wyłącznie metaforycznie. To znaczy tą nazwę należy przyjmować dwojako. Dlatego, że Powązki są no, bardzo konkretną nekropolią, która ma określone zadanie w tej chwili. Zadanie to no, nie polega wyłącznie na <laughs> chowaniu zmarłych, ale na chowaniu słynnych i zasłużonych zmarłych. Zmarli bez wielkich zasług są chowani na innych cmentarzach. Także Powązki to już jest pewne wyróżnienie, określenie, tak, właśnie, tak.
Taki sygnał elitarności.
Już coś biograficznego pojawia się w związku z tymi nieboszczykami tutaj. Natomiast jako metafora to też ma dosyć szerokie możliwości znaczeniowe i to naprawdę zależy od czytelnika. Ja tutaj nie narzucam żadnej formuły. Dla pewnego środowiska będzie wiadome, że Powązki to jest kawiarnia amatorska, która była czynna do 23, a do 21 inne barki dla alkoholików. Więc o 21 one się opróżniały i wszyscy szli spocząć, że tak powiem, na Powązki.
Czy i do amatorskiej. No to jest bardzo wąska środowiskowa konotacja tego słowa. Szersze oczywiście, no to jest śmierć jako taka. Popularny temat w wierszach. Od dawien dawna.
Ale ta książka jest pełna życia.
Tak, to jest książka wesoła, humorystyczna, tak.
<laughs> To jest książka, która raczej taka jest, myślę, że powiedziałbym, że nawet odbiega od twojej przedostatniej książki, czy w ogóle tak od takiej tonacji bardzo właśnie wraca do tych momentów w Okęciu, znaczy takiej pewnej radości, takiej, nie wiem, celebracji wręcz, nie wiem, świętowania słowa.
Z pewnością. To znaczy książka z zamierzenia ma być dosyć wesoła. Powązki w połączeniu z tą fotografią na okładce, fotografią z sceny baletowej. No ma się to kojarzyć z tańcem śmierci, z połączeniem grozy, a zarazem pewności śmierci z wesołą zabawą. Można to oczywiście uznać za komentarz na temat sytuacji naszej cywilizacji. Komentarz, który zdaje się jest aktualny od 2000 lat. A można to bardzo też wąsko i osobiście, subiektywnie, personalnie interpretować.
Mówi się o tym, że no jesteś takim poetą abiograficznym, to znaczy kimś, kto się sprzeciwia takiemu czytaniu literatury, bardzo mocno się sprzeciwia takiemu czytaniu literatury według klucza biograficznego. Ale nawet w twojej najnowszej książce jest trochę takich może żartobliwych, może przewrotnych, ale jednak nawiązań do twojej biografii. No choćby wiersz Debiucik, który znowu wraca do tych czasów amerykańskich. Nie wiem.
Tak, w którym nie ma ani słowa prawdy. <laughs> Wszystko jest zmyślone, chociaż do jakichś tam zdarzeń historycznych się odnosi. Chyba nie jest zmyślone jedynie to, że 13 grudnia 1981 roku Czesław Miłosz wystąpił w amerykańskiej telewizji. Natomiast cała reszta to jest po prostu bujda. I inne wiersze, które wyglądają na autobiograficzne w tej książce, mają podobny charakter. Może tu i ówdzie jakiś fakcik z młodości jakimś dalekim echem się odbije, ale to wszystko. To jest fabulacja wszystko.
Mhm. Ale fingowanie własnej biografii to też jest w jakimś sensie tworzenie biografii, to znaczy <laughs> to też jest jakby sposób, nie wiem, prezentowania samego siebie. To nie jest do końca odejście od takiej liryki tożsamościowej, tak bym to powiedział.
<laughs> Pod warunkiem, że nie będziemy się upierać przy jednej stałej i niezmiennej tożsamości.
Mhm.
Jeżeli uznamy, że ja mam tyle tożsamości, ile napisałem wierszy, to proszę bardzo. Może być liryka tożsamościowa.
Za każdym razem inna.
Na przykład w wierszu Bez znieczulenia.
To my w ogóle możemy się jakoś przez te wiersze dobrać do Tadeusza Pióry jako takiego, który siedzi tu naprzeciwko mnie, czy nie ma żadnych szans?
No właśnie powiedziałem, <laughs> że absolutnie tak, pod warunkiem, że nie traktuje się mnie jako jakiś monolit.
Mhm.
Tylko człowiek o wielu obliczach.